Możesz mi się oprzeć?
Nie, to nieprawda, jesteś okropny.
Dlatego jesteśmy razem.
Byliśmy.
No, nie bądź taka niedostępna. Wiem, że chciałabyś ze mną znowu jeździć.
Nie.
To nasza choreografia, nasza piosenka. Razem wygramy.
Nieprawda, Mateo, to moja piosenka.
Dałaś mi ją. Nie spodobało ci się to, co zrobiłem?
Nie podoba mi się to podejście.
Podejście? Zrobiłem 1000 prób, żeby przygotować ten układ. Zrobiłem to dla nas.
Nie można tak łatwo załatwić tego, co zrobiłeś.
Czyli co? Powiesz mi nie?
Jak myślisz?
Przykro mi, ale nie przyjmuję takiej odpowiedzi. Idziemy pojeździć.
Tak, ale oddzielnie. Trenuję sama.
Ambar ma rację, że ciągle się na ciebie gniewa. I wszystko przez zaśpiewanie tej piosenki. Wiesz co? Ja też się na ciebie gniewam.
Co? A co, kelnereczko, tobie też mam przygotować niespodziankę?
Nie, chciałabym, żebyś mnie nigdy więcej nie zapraszał do siebie na scenę, okej?
Okej, ale już pod sceną będzie w porządku, tak?
Ech, Mateo, ja mówię poważnie. Nie rób z siebie błazna.
Seas tan cruel, no busques más pretextos.
Co jest? Czy to się nigdy nie skończy? Luna, mam dosyć tego, że on się zachowuje jakby...
Że się wozi. Słuchaj, tutaj tak się mówi. <laughs> Marzę tylko o tym, żeby nie musieć mieszać się w jego kłótnie z Ambar.
Ale nie przejmuj się tym, bo nie miałaś z tym nic wspólnego. On jest chyba wystarczająco duży, żeby rozwiązywać swoje problemy.
Tak, chcę, żeby wszystko wróciło do normy i tyle.
Spokojnie, jestem przy tobie i nie pozwolę, żeby cię ktokolwiek męczył. Serio.
Dzięki.